Bułgarska delegacja mierzy gacie właśnie. Gacie tutaj się zapina pod szyję.
Why here? Why here?
I don't know.
A, nie, może nie.
Stringów nie ma niestety, więc nie będziemy mogli seksownie wyglądać. Właśnie przywdziałem kopalnianą stylóweczkę. Tutaj górnicy nawet dostają majtaski służbowe i ta stylóweczka kopalniana dzisiaj będzie nam towarzyszyła pod ziemią. To jest właśnie telewizyjna ekipa z B T V, czyli bułgarskiej telewizji, która przyjechała do Polski po to, żeby zrealizować materiał na temat transformacji energetycznej, pytać o to, jaki będzie los górników, kiedy te wszystkie kopalnie będą wygaszane powolutku, jak ich przekwalifikować, jak zorganizować życie tym górnikom, ale nie tylko, bo też jak zorganizować życie na tych terenach, gdzie teraz są kopalnie, a kiedyś trzeba będzie przebranżowić nie tylko ludzi, ale też właśnie tereny, żeby tutaj to życie na tych terenach, w tych miastach, w tych miejscowościach, na osiedlach dalej się em, toczyło pełnią. Bierzemy aparaty ucieczkowe, to generuje tlen i można przetrwać, dlatego to się nazywa aparat ucieczkowy. No ale obiecali nam, że nic takiego się nie będzie działo i że aparat się nie przyda. Jesteśmy w kopalni Bolesław Śmiały w Łaziskach, a za mną Radiana właśnie z telewizji B T V bułgarskiej. Przygotowuje się do nagrań.
Będziemy zjeżdżali teraz na poziom czterysta dwadzieścia. E, wagonikami e, szynowymi będziemy sześć kilometrów e, jechać do miejsca docelowego i później już e, do pola, do ściany będziemy jechali kolejką podwieszaną.
W takim bogatym towarzystwie rodzinnie będzie. Zobaczcie. A, ała. Dzień dobry. Jedna minuta trwa taki zjazd na poziom, który to jest poziom? czterysta, czterysta dwadzieścia metrów pod, tak?
czterysta dwadzieścia.
Pod ziemią. Mhm. Bo odbiliśmy się od dna.
Dzień dobry.
Szczęść Boże, zapraszam.
Szczęść Boże. Dziękuję. O, znowu nie będzie miejsca dla dwumetrowców.
Jest miejsce.
Jest miejsce na nogi, panowie? Jest miejsce na nogi. Naprawdę się tu zmieszczę?
Czy my możemy jechać?
Oh my god. Ja muszę nogi zostawić na zewnątrz.
Ask him uh, what what his work, what he's doing in the mine.
Wychodzimy.
Słuchajcie, nie mógłbym być górnikiem, bo tutaj wszystko jest w zasięgu mojej głowy, więc ja cały czas przywalam w jakieś elementy, które sterczą z sufitu. Moja głowa jest zagrożona mocno. No i teraz wsiadamy do takich wagoników podwieszanych. Dla nas tutaj jest wszystko zaskakujące i, i, i chodzimy z, z bananem na, na twarzy, więc cieszymy się, że jedziemy kolejką, która wygląda jak taki roller coaster, ale słuchajcie, jest taka pozycja leżąca, jest super wygodnie. Dla was to nic nowego tu nie ma, nie?
Nie! Chleb powszedni!
Jesteśmy. Słuchajcie, to zdecydowanie nie jest sport dla ludzi, e, którzy mają jakiś większy wzrost. Bo to cały czas w pochyleniu muszę iść. How do you feel, Sasha?
It's terrible, it's really terrible.
Jej, to, temperatura, słuchajcie, tutaj jest blisko trzydziestu stopni, no. My jesteśmy spoceni, przebijamy się, tutaj jest tak strasznie wąsko. Bardzo mało miejsca. Ciasno, blisko. I bohater naszych nagrań, czyli polskie czarne złoto. Coś, co dla tych ludzi tutaj w kopalni tak naprawdę wiąże się z całym życiem. Ta kopalnia ma dwieście pięćdziesiąt lat, wyobraźcie sobie. I tutaj ci ludzie pracują od pokoleń.
He can explain what where we are, what this in front, and what is the machine was doing.
Powiedz, Darek, co tu się dzieje o tej ścianie, jak ona jest szeroka i jak ta maszyna, kombajn tutaj pracuje. Co tutaj, w którym miejscu jesteśmy w kopalni?
Ściana ma dwieście pięćdziesiąt metrów. Ta ściana ma dwieście pięćdziesiąt metrów.
The wall is two hundred fifty wide. Tak, moim zadaniem właśnie jest umożliwić tę komunikację. Jestem medium, żeby się mogli dogadać.
Ready?
Radiana ma niestety crisis time.
First and last time doing this.
A but you're still alive, Radiana?
I feel dead. <laughs> You know?
Ja.
Spoko, jeszcze tylko godzina z powrotem i jesteśmy w domu.
It's really what happens when there is an earthquake and people are
Wierzcie mi, naprawdę to jest mega ciężka praca. My tu chwilę się poruszamy.
Bożydar, musisz mi tłumaczyć, wiesz?
Przeszliśmy jakiś kilometr ponad. Jest?
barely can breathe, my nose hurts, my head hurts because of the pressure, and I'm sweating as hell.
Ona nie może oddychać i głowa ją boli. Czuję, że ma ciśnienie. But we are sweating as well, uh, Radiana, so I think that we will go, we will go, we will leave soon. Radiana ma jakiś kryzys właśnie. Nie wiem, czy to stres, czy to, czy naprawdę się źle czuje, ale coś jest nie tak.
Not stress, just bad.
Więc nie będziemy tutaj długo, tylko nagramy i wychodzimy. Ekipa działa, nagrywają tak jakieś pomiary. Z naszym bohaterem Darkiem, górnikiem, który tutaj już dość długo pracuje. I oczywiście jego ojciec też e, był górnikiem, syn też jest górnikiem, więc typowa śląska taka górnicza rodzina. Ale wiecie co? Wielki szacunek dla tych górników. Tutaj atmosfera jest niesamowicie ciężka. Jest nasz bohater. Darek! Darek, właśnie mówiłem, że dopóki ktoś nie zjedzie pod ziemię, to nie wie, co to znaczy górnictwo.
Faktycznie ktoś, kto e, nie pozna specyfiki pracy na kopalni, to nigdy nie będzie wiedział, co tutaj jest.
Dlatego taka silna więź między górnikami. Dlatego ta kultura jest taka gęsta, górnicza, bo to, co was łączy, to, to tak jakby być razem na froncie wojennym trochę, nie?
Tak, zgadza się. Tutaj jesteśmy skazani tylko na siebie i tylko na siebie możemy liczyć.
W ogóle w kopalni jest bardzo obrazkowo, bo górnicy mają tą całą pracę na sobie, czyli brudne ręce, brudne twarze, zmęczone, spocone czoła. To akurat oznacza ciężką pracę, rzetelną pracę, bez kompromisu. Jedzie po nas pociąg.
Tak.
Właśnie trochę awaryjnie, bo tutaj się ekipa źle poczuła, więc podjeżdża bliżej, żeby można było, no można tak powiedzieć, trochę ewakuować. Go, go, go! Sasza też wskakuje. Także już wyjeżdżamy na, do miejsca, gdzie przesiądziemy się znowu na inną kolejkę, a później znowu będziemy jechać już windą do góry. Także koniec przygody ze ścianą. Wjeżdżamy. Wracamy. Od czoła trzeba zetrzeć.
Wracamy, fajnie było.
Właśnie. Będziemy wracać jeszcze.